Cześć, tu Magda. Dawno nie było na kanale żadnego filmiku, który prezentowałby nowości z Tekturkowa. Postanowiłam zatem nadrobić te straty i pokazać Wam kilka rzeczy, które ukazały się w sklepie w tym roku, czyli od stycznia. To, co znajdziecie właśnie w nowościach. I muszę Was ostrzec od razu, że trochę tego jest. Podzieliłam sobie je tematycznie, więc mam nadzieję, że sprężę się i uda mi się Wam szybko pokazać, jakie fajne rzeczy możecie w Tekturkowie znaleźć. Pierwsza kategoria to serwetki. Serwetki um, takie ornamentowe, um, trochę jak serwetki z wykrojników. Um, serwetki w dwóch wielkościach. Um, przy czym są te duże, naprawdę duże. To są serwetki, które idealnie nadają się na jakieś pudełka. Sama zresztą mam takie jedno gotowe. Było, było moją inspiracją na Tekturkowie w ubiegłym miesiącu, w styczniu. I tutaj widać, jak pięknie prezentuje się na wieczku ta tekturka duża. Ona ma trzynaście centymetrów średnicy. Także mamy tutaj wzory różne. Pokażę Wam kilka. Taka, taka z takim ażurem. A to to samo. Tutaj mamy taką również z wycięciem w środku. Tu taka trochę prostsza. Świetne są te miejsca, bardzo mi się podobają. Można tam wkleić pół perełki na przykład. Fajnie wyglądają jako wykończenie właśnie. Tu też taka duża, trochę mandalowa. I ta po raz trzeci, bo chyba została moją ulubioną. Do kompletu są również mniejsze. Idealne do boksów. Ramka jest na dziesięć centymetrów, więc one będą miały trochę mniej. Na wieczko, genialne na przykład, żeby wykończyć właśnie Exploding Box. Mamy taką i do kompletu. Także jest duża i mała. Gdybyśmy chcieli połączyć. Taka. Tu dwie mandale.
I do kompletu z tymi moimi ulubionymi. Dobra, to by były ramki duże i małe, koronkowe. Kolejna rzecz to są ramki takie bardziej z listkami i tutaj mamy komplety. W komplecie ogólnie rodzajów jest chyba cztery. Takie gałązki w, z serduszkami i mamy tutaj taką w okrągł-, na okrągłej ramce pół ramkę. Do tego jest ramka pełna. A oprócz tego to chyba było wcześniej i te, i te ramki są robione pod y, listki, które już były. Więc mamy pełen zestaw, który świetnie może stworzyć nam kompozycję. Y, tu mamy takie gałązki z małymi kuleczkami, gronkami na końcu i też jest ramka pełna, półramka i listki. Tu takie pełne liście, ramka okrągła i półramka i listki. I czwarty komplet, nie mam tu akurat pełnej do niej, to jest taka paproć. Paproć, do której też są listki. Także świetne zestawy, pełna kompozycja w różnych konfiguracjach. To by były ramki. E, oprócz tego w nowościach, teraz z tego, z ostatnich tygodni, e, znajdziecie zawijaski. Zakochałam się w zawijaskach. Jako uzupełnienie kwiatowych kompozycji, e, jako taki ornament tekturkowy piękne. E, podobne, ale różne. Mamy tutaj dwie na, na jednej tekturce. Tutaj trochę takie bardziej rozczapieżone z takim swirlem. Tu do tego trochę bardziej pociągłe. Tu taki ornament jakby podwójny. Nawet mam je wszystkie po dwie. A tutaj takie proste zawijaski. Trzy sztuki na jednej ramie. Mamy zawijaski. E, oprócz tego w Tekturkowie mm, znalazły się komunijne nowości. Mam spory zapas z ubiegłego roku, e, ale mm, kilka takich nowych, e, nowych tekturek musiało się znaleźć w moim koszyku. Mamy kielichy grawerowane, proste, z wyciętym krzyżykiem.
Dwie sztuki. To, to jest piękna rzecz, takie kłosy zboża mm, dopasowane, trochę grawerowane. Bardzo ładne, takie delikatne i gdzieś tam do ułożenia w jakiś taki wianuszek może mały. Tu klasyczne hostie wycięte. Jest sześć w mniejszym komplecie i cztery sztuki w dużym. Duże chyba wszystkie, które zamówiłam, już zużyłam. Więc mam tylko gdzieś tam gotową pracę. W sumie jeszcze nie gotową, z tymi większymi. Te mniejsze mają średnicę trzech centymetrów. Takie. Mamy dwa nowe, na-, znaczy więcej jest napisów, tam znajdziecie jeszcze. Ja mówię, mam z, z ubiegłego roku um, trochę zapasów, więc nie brałam tych zwykłych napisów, ale z nowości, z nowości mamy napis Panie dobry jak chleb. Bardzo ładna czcionka, takie wywijaski, bardzo delikatne, pasujące do okazji. I w kruszynie chleba Panie jesteś. Oprócz tego to, co na pewno będzie bardzo często wykorzystane przeze mnie w tym roku, to jest, ja sobie je już wymyśliłam jako zestaw, bo tu jest ta sama, ten sam kielich, w sumie ten sam, co tutaj na tej pierwszej tekturce podwójnej, ale z winogronem i do tego jest z tym samym kielichem i wzorem, tylko odwróconym, znaczy w lustrzanym odbiciu jest napis w takiej owalnej ramce Pierwsza Komunia Święta. I jest piękny, taki delikatny, bardzo mi się podoba. I tak go widzę na pudełkach i, i kartki z wykorzystaniem tego elementu, żeby ze sobą gdzieś tam korespondowało. Fantastyczna sprawa. Oprócz tego w Tekturkowie znajdziecie już teraz propozycje do Exploding Boxów, tekturek e, przestrzennych trzy D. Nie mam poskładanych, ale można mniej więcej zobaczyć, jak to wygląda. E, kielich, taki ażurowy, z hostia z płomieniami na podstawce falbance. Taki bardzo, bardzo ornamentowy kielich trzy D. Oprócz tego mamy hostię taką stojącą na podstawce. Sama hostia w takiej serwetkowej mandali właśnie. I ten wycięty napis tutaj na środek. Także takie coś.
I jeszcze jedna, również taka hostia, sama hostia stojąca, bo kielichy są dość popularne, a takich hostii, przyznam szczerze, pojedynczych do Exploding Boxów nie znalazłam zbyt wielu, więc myślę, że to jest takie coś troszeczkę innego do, do tych komunijnych prac, których robi się dużo i czasem już są takie monotonne i nudne, bo ja wszędzie generalnie używałam kielichów, więc zależało mi na tym, żeby znaleźć sobie coś innego, jakąś alternatywę. I one są właśnie, w sumie nawet nie wiem, czy nie można z nich zro- zrobić shake. To chyba będzie shaker. Chyba. Muszę sprawdzić. <laughs> Możecie wy sprawdzić. Wydaje mi się, że to będzie taki komunijny shaker. Ale myślę, że ta forma shakera kojarzyłaby mi się bardziej z urodzinami ten, ale wydaje mi się, że tutaj z jakimiś takimi jasnymi cekinami albo delikatnym pyłem to będzie świetnie pasowało również na tą okazję. Także te trzy propozycje. Oprócz tego w sklepie jest jeszcze klęcznik, e, jakieś takie e, klęcznik w zestawie razem z, w zestawie. Klęcznik z dziewczynką i chłopcem. Także to możecie znaleźć w nowościach komunijnych. I jeszcze nowości trzy D. Dwie do Exploding Boxów. Jedna z nich to wiosenny domek dla ptaszków, budka z takim dachem naklejanym z falbanek, fajnie przestrzennym, z serduszkiem wyciętym do świątecznych Exploding Boxów, do wianków dodatek. Piękna. A druga taka też wiosenna tekturka trzy D to koszyk. Taki ażurowy koszyk na polu kwadratu, kwadrata, kwadrat na polu, nieważne, kwadratowy koszyk. Kwadratowy koszyk i tutaj z, taką, z takim łańcuszkiem do trzymania na kompozycje kwiatowe, na boksy urodzinowe, rocznice. Tak, taki. To by były tekturki trzy D. Teraz kilka nowości z tekturek takich tematycznych, hobbystycznych. Jest misiu. Taki do dziecięcych prac, jest trochę mniejszy, bo był taki shaker w ofercie już wcześniej. Miś ma podobny kształt, tylko tamten był takim misiem dość sporym. Ten ma Zależy od którego ucha. Ten ma około siedem centymetrów. Taki słodki miś. Z tekturek tematycznych mamy jeszcze grawerowane bokserskie rękawice. Zestaw strażacki. Mój już jest trochę ogołocony, bo nie będę ukrywać, to na moją prośbę Ania projektowała te tekturki, były mi potrzebne do prac na, dla strażaków, więc um, zostały mi tylko tutaj dwie sikawki, gaśnica i toporek. Nie mam już hełmu i chyba coś jeszcze było w tym zestawie. Na pewno jeszcze hełm. Oprócz tego do albumów i do prac podróżniczych mamy samolociki w trzech wielkościach, pięć sztuk. Do męskich prac męskie atrybuty, śrubokręt, klucz francuski, piła, zębatka, fotograficzne klisze. Jest zestaw mniejszy i większy do kupienia w sklepie. Tutaj takie strzałeczki, spory zestaw, jedną już użyłam. A strzałeczki pełne i strzałeczki takie mm, tylko po brzegu zrobione. Z tematycznych e, sportowych tekturek mamy karateków w parze. I dla tych, co lubią sobie poćwiczyć na siłowni, mamy hantelki i te inne takie. Ja nie lubię, więc nie wiem. Tam hantelki mm, kojarzę. I ciężarki. I tutaj mamy też do, do boksa taką tekturkę trzy D do złożenia. Także dla wszystkich strongmanów, fitnessiarek i innych takich. Świetna tekturka trzy D do boksa właśnie. Tu mamy. Teraz z kategorii mm, tekturek walentynkowych mamy z nowości takie, to w ogóle bardzo mi się podoba, ja uwielbiam ten motyw, marokań-, ten motyw marokańskiej koniczyny. E, mamy tutaj serduszko właśnie z tą marokańską koniczynką. Mamy napis kocham cię, jest większy i mniejszy. I mamy takie serduszko z napisem. Są też takie shakery chyba z, tą, z tym samym wzorem w sklepie.
Hmm, chyba to samo. Aha, napis Kocham Cię w serduszku jest jeszcze w wersji grawerowanej. Tu mam jeszcze Kocham Cię, ten mniejszy, cieńszy. I taką tekturkę z okazji jubileuszu w rameczce. I jeszcze takie nowości, których, które zapewne wkrótce pokażą się w sklepie. Uważam, że są w ogóle świetne i na właśnie komunijny sezon. Zresztą nie tylko na komunijny sezon, bo są na tyle uniwersalne, bardzo filigranowe, delikatne, cieniutkie i ze świetnym wzorem listkowym. To są takie właśnie podwójne delikaty. Cieniutkie listki. Mamy koło i tutaj takie dwie rameczki, większe i mniejsze, owalne. Mam nadzieję, że tekturkowo z tej serii wymyśli coś jeszcze. Na pewno listki do kompletu są niezwykle potrzebne. Piękne. Także tak wyglądają nowości z Tekturkowa. Zapraszam Was na zakupy do sklepu.